Niestety znowu jak co roku musimy apelować, prosić, informować o tym, że nie wolno wypalać traw. Jest to przede wszystkim szkodliwe dla środowiska, powoduje zagrożenie, czy to dla sąsiednich budynków, czy to dla lasów, jak również dla ludzi, którzy bardzo często nieświadomi tego, że ten pożar się tak szybko trawy rozprzestrzenia, suchej trawy, szczególnie jak wieje. Dzisiaj też mamy bardzo wietrzny dzień, także to często się wymyka spod kontroli i niestety podpalacze wpadają w pułapkę zastawioną przez samego siebie, także bywają takie sytuacje. Także apelujemy o niewypalanie traw, bo przynosi to same negatywne skutki, a żadnego praktycznie pożytku. Dodam jeszcze, że jeżeli chodzi o pożary traw w sąsiedztwie dróg, to również powoduje zagrożenie w komunikacji. Samochody wjeżdżając w taki gęsty dym, kierowcy tracą orientację i może dojść do wypadku. Także same negatywne skutki. Dodam również, że takimi negatywnymi skutkami jest to, że strażacy wyjeżdżają do tych działań gasić trawy. W tym czasie może być potrzebna pomoc gdzie indziej. Wtedy nasze działania niestety, ale są z opóźnieniem. My oczywiście pojedziemy w to miejsce, gdzie bardziej, że tak powiem, ta pomoc jest potrzebna, ale wtedy się tak po prostu zbieramy alarmowo z tego miejsca, w którym gasimy trawę. Także nasze działania są niestety opóźnione. Także mam nadzieję, że w przyszłości tych traw, pożarów traw, nieużytków będzie coraz mniej i na tyle będziemy mieli świadome społeczeństwo, które będzie wiedzieć, że to są same negatywne skutki i zagrożenie i nie będziemy tego typu zdarzeń wyjeżdżać, tak jak na przykład w niektórych krajach zachodnich, bądź w niektórych regionach Polski. Okazuje się, że strażacy nie wyjeżdżają tak wiele jak my. Natomiast dziś niestety stwierdzam, że tak nie jest. U nas jeździmy bardzo dużo tego rodzaju zdarzeń, także już w tym roku wyjeżdżaliśmy 125 razy. 125 razy strażacy wyjeżdżali do gaszenia płonących traw czy nieużytków. No i na pewno są sytuacje, gdzie znajdujemy, złapiemy, czy policja tych podpalaczy i tu przestrzegamy, że nie będzie taryfy ulgowej. Będzie albo wysoki mandat, albo nawet skierowana sprawa do sądu i taka osoba poniesie surowe konsekwencje.